Dojrzewający karczek. Można go samemu wykonać w domu. Nie musisz mieć żadnych umiejętności kulinarnych. Siemano, siemano, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Dzisiaj robimy mięsiwo, dojrzewający karczek. Dzień pierwszy. Zasypujemy cukrem. Tak, porządnie. I do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Karczek zasypany, obficie cukrem i czekamy do jutra. Teraz go wkładam do lodówki. Niech wypływają z niego soki. Ok, sprawdźmy, co tu się wydarzyło po dwudziestu czterech godzinach. Patrzcie się, ile tu płynu. Cukier odciągnął płyn z mięsiwa. Teraz tak. Spłukujemy. O, mięso twarde się zrobiło. Spłukujemy ten cukier i zasypujemy solą na następne dwadzieścia cztery godzinki. Tak wygląda mięsiwo po opłukaniu pod bieżącą wodą z cukru. Patrzcie, jak zmieniło kolor. Zrobiło się bardziej takie ciemne, twarde. I teraz co? Sól. Sypniemy trochę na dno naczynia. Wkładamy mięsiwo. Tak. I grubo solą. Sypiemy grubo solą. Nie ma co się certolić, jak to kiedyś mówił świętej pamięci Adolf Kudliński. Kurde, światło mam tutaj kijowate. Dobra. Obsypujemy ładnie, rozprowadzamy sól. I do lodówki na następne dwadzieścia cztery godziny. Dzień drugi z mięsiwem zaliczony. Oki, trzeci dzionek. Patrzcie się, ile tutaj jeszcze płynu sól wyciągła z tego mięsiwa. I dzisiaj co, już będziemy przyprawiać, nacierać przyprawami. Pończochy się tutaj już parzą, zalane są wrzątkiem. Dobra, ja to teraz spłukam pod bieżącą wodą tą sól i nacieramy przyprawami. Mamy to, mięsiwo umyte. Jeden kawałek sobie przy, przyprawię czosnkiem. Posypiemy grubo, nasmarujemy i do pończochy i wieszamy.
Dobra, to natrę się włączymy. Trzeba to porządnie natrzeć. Pierwsza sztuka mięsa natarta. Czosnek i jeszcze tak oproszyłem delikatnie pieprzem czarnym. I co? Do pończochy. Na hak. Pyk, pyk, pyk. Kurde, jedną ręką to... O, mamy taką pierwszą sztukę. Leci na hak, niech wisi. Dobra, druga sztuka mięsa. Nie wiem, czy mówiłem wcześniej. Pamiętajcie, że przed przy-, przyprawami, żeby mięsiwo osuszyć jakimś ręcznikiem papierowym czy ściereczką. O, i tak to wygląda. Tutaj pójdzie co? Słodka, wędzona papryka. Mięsiwo mam już natarte, a wy możecie użyć przypraw jakich tylko chcecie. Ziół, do koloru, do wyboru, jak tylko fantazja wam podpowie. Mięsiwo już wisi w temperaturze pokojowej, zostawiam tak na jakieś siedem dni. Mam nadzieję, że wyjdzie. Nie użyłem do tego peklosoli. Sama sól kamienna. Czekamy na efekt. Chociaż myślę, że się uda. Ostatnio jak robiłem schab dojrzewający, był zajebisty po prostu. Tam użyłem soli peklującej. Tutaj bez peklosoli. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Oki, minęło dziesięć dni. Mówiłem siedem, ale minęło dziesięć. Na pierwszy ogień sprawdzamy karczek przyprawiony czosnkiem. Zobaczymy, jak to wyszło, jak to wygląda w środku. Tak to wygląda. Twarda sztuka. Kroimy. Pokaż kotku, co masz w środku. No. Nieźle, nieźle. Fajnie to wygląda. Pachnie. Ładnie czosnkiem przeszło. Aromatem czosnku. Teraz cieniutki plasterek. I próbujemy.
Mm. Niebo w gębie. Coś pięknego. Mm. Warto było wrócić do takich wyrobów po trzydziestu latach. Drugą sztukę mięsa naszego karczku, przyprawiony słodką wędzoną papryką. Sprawdziłem, nic tutaj się nie dzieje. Zaznaczam, że nie dawałem peklosoli ani grama. Zostawię to jeszcze na dwa, dwa tygodnie. Tak trzy tygodnie niech se powiesi. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Czy to się uda. Ale ten wyszedł świetnie z czosnkiem. Piękna sprawa. Zachęcam ludziska, róbcie takie wędliny w domu. W sklepie to kosztuje majątek, a można samemu sobie to zrobić. Bardzo łatwo przygotować. Każdy może to zrobić sam w domu. To jest takie pyszniaste, że chyba to za... dzisiaj to zjem. Znając życie, zjem to. No jest no pyszne. Piękna sprawa. Albo nie, jeden kawałek schowam do lodówki. Owinę go w papier, pa, w papier śniadaniowy. Niech ta wilgoć się rozejdzie po całym mięsiwie. Będzie takie troszeczkę, zmięknie troszkę. Będzie się łatwiej kroiło. To by było na tyle. Kończymy dzisiaj. Jak się podobało, subskrybujcie, komentujcie. Dużo zdrowotności życzę. Do następnego. Pozdrawiam. Dojrzewający karczek. Można go samemu wykonać w domu. Nie musisz mieć żadnych umiejętności kulinarnych.